Przed tygodniem Stelmet pokonał na wyjeździe MKS Dąbrowa Górnicza i było to 10. zwycięstwo z rzędu w rozgrywkach Tauron Basket Ligi. Ta seria to rekord w historii klubu. W sezonie wyższą odnotował jedynie Zgorzelecki Turów. Do 13. wygranej z kolei i wyrównania osiągnięcia mistrza Polski biało-zielonym niewiele brakuje.
Kroczymy od zwycięstwa do zwycięstwa i teraz dla nas będzie najważniejsze to 11 z rzędu i tylko na tym się skupiamy.
Zielonogórzanie w sobotę pokonując Śląsk Wrocław mogą przedłużyć także domową serię. W twierdzy Centrum Rekreacyjno-Sportowego jak dotąd nikomu nie udało się wygrać. Gra u siebie daje Stelmetowi przewagę nad wojskowymi, którzy na wyjazdach radzą sobie znacznie gorzej. W 8 spotkaniach w halach rywali wrocławianie notują bilans 4-4.
Mają swój system, który jest specyficzny dla nich u obronie też pick and rolla. Tak da czeka nas mocna walka.
Śląsk wydaje się w ostatnich spotkaniach wrócił na taką zwycięską ścieżkę. Dokupili dwóch zawodników. No i na pewno będą groźni.
Śląsk również jest niepokonany u siebie, a o sile wrocławian grających w orbicie zielonogórzanie przekonali się już na początku sezonu. Biało-zieloni zapowiadają rewanż za jednopunktową porażkę w trzeciej kolejce.
Wiadomo, chcemy się zrehabilitować za tą pierwszą rundę i mamy nadzieję, że to się nam uda w naszej hali, przed naszymi kibicami, którzy naprawdę licznie nas wspierają i dziękujemy im za to.
Jutro w barwach Stelmetu zadebiutuje Jure Lalić. Chorwat w Zielonej Górze trenuje dopiero od środy. W pierwszej piątce na pewno się nie znajdzie, ale w przypadku wejścia na parkiet zapewnia, że da z siebie wszystko.
I'm a clear five position player who is playing in the paint, fighting, doing dirty jobs, playing around the basket.
Jestem centrem i nie jest mi obca twarda walka pod koszem. Lubię być gościem od czarnej roboty. Hitowy mecz 18. kolejki Tauron Basket Ligi w hali CRS już jutro o 17.